Kapitan drużyny Intermarine. E, no właśnie, Krzysztof, jak to jest?
Dzień dobry.
Intermarine, Intermarine Masters?
No, gramy właściwie na cztery drużyny, tak, jeżeli chodzi o Intermarinę.
Mhm.
Są, Intermi- są Intermarine dziewczyny, jest Intermarine, Intermarine Masters, czyli gramy w turniejach plus czterdzieści, czasem plus, czasem plus pięćdziesiąt.
Mhm.
E, I jest też Intermarine młodzi, tak, czyli taka kategoria Open, tam gdzie grają chłopaki po dwadzieścia, po trzydzieści lat.
Mhm. Mhm.
Natomiast y, czasem zbieramy się albo na miksty, tak, albo, albo mamy zespół łączony. Tak to wygląda, tak? Czyli jesteśmy taką grupą, która jak może, to się też wspomaga.
Jasne.
Też czasem starsi jeżdżą z młodszymi.
Jak to wygląda w rozgrywkach S L trzy? Raczej Masters czy, czy tylko Masters?
Nie, no tu jest tylko Masters, tak? Tak, no, e, mamy chyba jeszcze dwa miejsca, prawda?
Tak.
Tam e, do wpisania, jakby się starsi panowie posypali, to wtedy może jakiegoś młodego jeszcze dobierzemy, ale, ale tak to nie. E, naszym kłopotem zawsze było to, że e, nie było takich trochę rozgrywek, żeby Masters e, gdzieś tam się zgłaszał.
Mhm.
E, I potem na turniejach żeśmy trochę cierpieli, e, bo tak trochę jakby od nowa żeśmy się zgrywali, bo trening to nie jest to samo. I tą ligę tak naprawdę też jakby traktujemy, dzięki temu, że jest, traktujemy ją tak, że Masters może się zacząć zgrywać. Zresztą co było widać na, na tym meczu po dwóch wygranych setach. Już wszyscy myśleli, że wygrali.
No właśnie, do tego chciałem nawiązać, ale to za chwileczkę.
Mhm.
Wygraliście mecz dwa jeden z drużyną Prometeus.
Tak. Tak.
Dwa pierwsze sety faktycznie, no przewaga dosyć wyraźna z waszej strony. Trzeci set, no jakoś wam nie poszedł. Nie wiem, z czego to wynikało, może ty wyjaśnisz przyczyny.
Ja myślę, że, że to, to są dwie rzeczy. Przede wszystkim tak na, tak na gorąco, um, przede wszystkim to widać to, czym jest siatkówka. Tak?
Mhm.
W każdym elemencie zaczęliśmy grać trochę gorzej. Troszeczkę gorzej, tak?
Mhm.
I trochę zagrywka, i trochę nonszalancji, tak? Bo się wygrało dwa sety. I tak naprawdę w każdym elemencie zagraliśmy o parę procent gorzej. Jakiś tam czasem błąd ustawienia, już jakieś gapiostwo, brak koncentracji, no przecież dwa zero wygraliśmy, no to przecież trzeci wygramy. I, i, i nagle zrobiła się przewaga, chyba siedmioma punktami żeśmy przegrywali. Odrobiliśmy potem tak, tak. trochę, ale to już nie starczyło na to, żeby wygrać seta.
E, jasne, Krzysztof, chciałem teraz nawiązać do sprawy waszych e, mistrzostw, Masters. E, zajęliście tam pierwsze miejsce, może coś powiesz o tym turnieju, jak to wyglądało, e, jakie drużyny brały w tym udział, jakie narody, e, skąd w ogóle pomysł, kto był organizatorem, no może przedstawić, bo nie wszyscy tak naprawdę wiedzą, e, no wtajemniczeni wiedzą, natomiast no, jest sporo osób, które chciałyby się dowiedzieć, jak przebiegał cały turniej.
Mhm. Mhm. Jasne. Organizatorem turnieju był Krzysztof Malczewski, który organizuje turnieje pod nazwą Kaman. Te turnieje wcześniej, jak jeszcze mieszkał na południu Polski, to tam dosyć dużo tego organizował, ale nie wiem, ile lat już to organizuje. Ja odkąd chyba gram w jakiejś amatorskiej, no to słyszałem już tą nazwę. No, człowiek orkiestra, tak?
Mhm.
On Organizuje turnieje, ma swoje zespoły, tak, ma wielu przyjaciół w Europie, szczególnie na wschodzie. Dlatego też w tych mistrzostwach tak naprawdę najwięcej było zespołów zza naszej wschodniej granicy.
Mhm.
Ale byli, były zespoły z Ukrainy, z Łotwy, z Białorusi, z Rosji, byli Włosi, bardzo silne ekipy. Kto tam jeszcze był? Jeszcze parę Rumunii byli, tak?
Mhm.
Czyli naprawdę takie międzynarodowe towarzystwo. No i oczywiście chyba siedmiuset albo ośmiuset zawodników i, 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 i zawodniczek, czyli takie małe święto europejskiej siatkówki, ludzi, którzy kiedyś grali albo w ligach, albo w, albo w reprezentacjach, bo też byli, na przykład byli reprezentanci Związku Radzieckiego i to, co najśmieszniejsze, chyba w trzech, chyba w trzech różnych nacjach, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
<laughs> Także bardzo zabawny turniej.
Rozdzielili się.
Oczywiście siatkówka to jedno, ona jest najważniejsza, natomiast potem e, dużo rozmów, przyjaźni, integracja oczywiście, zaproszenia na turnieje do Włoch, e, do Mińska mamy, tak, na Ukrainę, także no, bardzo fajne.
Integracja. Tak jest. Kapitalna sprawa, siatkówka łączy ludzi, jakby nie patrzeć.
Oj, zdecydowanie.
Krzysztof, na koniec pytanie. Grasz jako rozgrywający. Odkąd cię poznałem, w zasadzie tak było od początku. Czy miałeś epizod w swoim życiu, gdzie próbowałeś się na jakiejś innej pozycji, czy od początku, jak pamiętasz, było to sypa?
Znaczy, wiesz co, dopóki trenowałem, to, no to sypa była, tak?
Mhm.
Potem jak przyszedłem do gry gdzieś tam w jakichś takich właśnie zespołach różnych, tak?
Mhm.
Jeszcze póki byłem trochę młodszy i wyżej skakałem, no to na różnych pozycjach faktycznie grałem, a potem już wróciłem do swojej starej, do swojej starej pozycji.
Mhm.
Się, się tutaj ze mnie śmieją, że to widać po palcach, tak? Powykrzywianych i...
No ale ciasteczka dzisiaj dawałeś.
No było parę ciasteczek, ale też powiem ci, drodzy organizatorzy, znaczy właściciele hali, naprawdę nie zrobiliście dobrego, dobrej rzeczy z tą zmianą oświetlenia z boku. Tak? Znaczy fatalnie, jeżeli piłka jest nawet przyjęta tak, tak na głowę i to rozgrywający z tamtej drużyny też mówił, tak, że po prostu często ginie, tak?
Mhm. Jasne.
Tak, bo jest bardzo płasko.
Pozwól, że nie wypowiem się w tej kwestii, bo mi nie wypada. Eee, Krzysztof, jakiś e, cel na sezon?
Możesz wyciąć.
Macie, nie wiem, no, e, myślicie o mistrzostwie, czy, czy raczej...
Wiesz co, traktujemy bardziej szkoleniowo, tak, tutaj S L trzy.
Mhm.
Oczywiście, że chcemy zawsze wygrać, to, to jest jakby normalne, tak? Znaczy jakby wychodzimy po to, żeby wygrać i tak samo chcemy wygrać ligę, natomiast traktujemy to tak trochę, tak jak mówiłem, przepraszam cię bardzo, ale turnieje traktujemy tak e, trochę są tak dla nas ważniejsze i tak trochę jakby ogrywamy zespół, ustawienia, tak, takie rzeczy, bo właśnie to jest to, co mówiłem, właśnie bardzo często nie grając dużo e, meczów takich ligowych albo turniejowych, jadąc na turniej często, wiesz, pierwszy mecz na przykład to było takie trochę frycowe, tak?
Nie, jasne. Priorytetowo. Mhm. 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 Rozumiem.
Zanim żeśmy weszli w jakiś taki klimat meczowy, to dwa sety poszły.
No tak. Jasne, dobra, Krzysztof, nie zatrzymuję cię, już sędzia gwizdże na rozgrzewkę.
Dzięki bardzo. Jasne. Dzięki bardzo.
Powodzenia, dziękuję bardzo.